Proszę bardzo, następny.
Ale ja tylko, tylko na chwileczkę, ja tylko po, po receptę.
O, pani Małgorzato, jak tam premiera?
No, panie doktorze, właśnie dramatycznie. Bo duszę się w jednej arii, ale nie dusi mnie małżonek Otello, bo pan już doktor był na tym, ale po prostu tak tracę oddech, po prostu spastycznie tak.
No tak. Ale to może za wysoko napisane jest?
No dla mnie za wysoko napisane.
Przepraszam, przepraszam, oczywiście.
Nie, zaśpiewam może, jak to jest. Pan zobaczy. Jantko drogi, Jantko drogi, pom, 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 Jantko mój, do mnie fruń, a ja wzrokiem potoczę nad zamojskie ro...
Dlaczego pani tam nie, czego pani tam nie dośpiewuje?
No nie mogę powiedzieć. Nie mogę powiedzieć.
Proszę napisać.
Dobrze.
Roztocze. To niesamowite, to jest bardzo rzadki przypadek.
Ja mam za... Nie. A to jest uleczalne?
Proszę panią, to jest najprawdopodobniej alergia psychosomatyczna wsobna.
I co to, to znaczy?
Na dermatophagoides pteronyssinus albo farinę.
No ale dobrze, czy to jest wyleczalne?
To znaczy...
Czy to się da uleczyć?
No ale, ale, ale na łacinę panią nie dusi.
No.
Dermatophagoides.
No nie, to się na łacinę nie.
No to właśnie są roztocze. Przepraszam. To, to możemy te mm, czymś zastąpić, tak?
No nie wiem, proszę coś działać, robić, nie wiem.
Bo to jest... Ja to mam akurat Atlas Pyleń Świata.
Oj.
No tu są naprawdę... No trochę stary atlas, ale pylenia są aktualne. Mm, mamy akurat... O, to jest Wyżyna Lubelska, nie? Gdzieś tam. To może co? Padł Zamojski? Nie, to ta chyba nie do zaśpiewania. Grzęda Sokalska też.
Nie.
A tutaj, o. Po burze zapadłe. To się zresztą bardzo dobrze składa, bo jest nawet takie wśród nas alergologów takie porzekadło. Po burzy, po deszczu alergeny leżą, alergicy cieszą.
I to takie proste?
Nie, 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 tego niech pani nie śpiewa, tylko samo po burzy zapadłe.
To...
Pani. Proszę spróbować, proszę przyśpiewać to.
Tak dobrze.
Ale nie, nie przysłowie, tylko jakby samo to...
Tak, tak, to ja wiem. Jantko mój!
Nie, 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 dziękuję, to jest bardzo y, piękne, ale... Y, Ale prosiłbym tylko końcówkę, gdyby pani była uprzejma.
Aha, dobrze, dobrze. A ja wzrokiem potoczę nad poboże
No i pięknie. Mamy to.
Panie doktorze, dziękuję, proszę mi zapisać to po burze zapadłe.
Już.
Jak się cieszę, dobrze. Bo jeszcze i na próbę. I dziękuję po burze.
Proszę bardzo.
Na spacer z pieskiem. Do widzenia, dziękuję.
Przepraszam, na spacer z czym?
Z pieskiem.
Wzięliście psa. Ja też to mam. Też to mam. Następny. Pieskowski. Następny Babuła Andrzej.